Co tak naprawdę dzieje się po śmierci? Czy czujesz się gotowy, aby odkryć prawdę? Ja, oddany pastor, przeżyłem doświadczenie bliskiej śmierci, które zaprowadziło mnie w przerażającą ciemność, gdzie każdy błąd i każdy akt miłości rozwijał się przed moimi oczami. Wśród strachu i wątpliwości znalazłem tylko światło i głębokie lekcje. Ale pytanie wciąż pozostaje. Czy jesteś na zawsze odmieniła moje życie i może zmienić również twoje?
Uwolnij swój prawd gotów, aby stawić czoła swoim własnym cieniom? Dołącz do mnie w tej zaskakującej podróży, która ziwy potencjał i przekształć swoje życie dzięki e-bookowi Moc opowieści. Uwolnienie swojego potencjału. Odkryj, jak twoje historie kształtują twoje przeznaczenie i zdobądź praktyczne narzędzia do rozwoju osobistego. Ekskluzywny bonus. Kompletny przewodnik po samoświadomości. Kliknij w link w opisie i zacznij już teraz. Życie jest pełne doświadczeń, które kształtują to, kim jesteśmy, ale niewiele z nich jest tak wpływowych, jak moje doświadczenie bliskiej śmierci. Byłem pastorem, poświęcającym swoje życie na pomoc innym w odnalezieniu wiary i nadziei. Wierzę, że każdy pastor w pewnym momencie życia zadaje sobie pytanie, co się dzieje po śmierci. To wątpliwość zawsze była obecna w moim umyśle, ale nigdy nie wyobrażałem sobie, że będę miał okazję odkryć odpowiedź w tak bezpośredni i osobisty sposób. Tego feralnego poranka wszystko wydawało się normalne. Przygotowywałem swoje kazanie, przeglądając wersety Biblii i zastanawiając się nad przesłaniami, które mógłbym podzielić się z moją kongregacją. Niebo było pochmurne, a deszcz zaczynał padać. To był znak, że coś większego miało się wydarzyć. N nagle intensywny ból przeszył moją klatkę piersiową. Było to jakby nagły, przytłaczający ciężar osiadł na mnie. W momencie, gdy upadłem na ziemię, nie było nikogo w pobliżu, aby mi pomóc. Samotność była namacalna, ale coś wewnątrz mnie mówiło, że wszystko będzie dobrze. Ból nasilił się, a moja wizja zaczęła ciemnieć. Ostatnia myśl, która była dla mnie jasna, dotyczyła mojej rodziny. Moja żona i moje dzieci, jak one zareagują teraz? A co, jeśli nie wrócę? W ciągu kilku chwil świat wokół mnie całkowicie zniknął, a wszystko stało się ciche. Czas wydawał się wlec, a ja byłem świadomy, że coś niezwykłego miało się wydarzyć. Wtedy, jakby zasłona została podniesiona, zobaczyłem przed sobą głęboką, rozległą ciemność. To była ciemność, której nigdy wcześniej nie doświadczałem, ale była dziwnie pocieszająca.
Nie było strachu, tylko dziwne uczucie pokoju rozgrzewało mnie. Wydawałem się unosić w tej przestrzeni, wolny od wszelkiego ciężaru fizycznego i emocjonalnego. Bez ciężaru ciała czułem się lekki, niemal eteryczny. Podczas nawigowania w bezkresnej ciemności zauważyłem, że nie jestem sam. Cienie zaczęły przybierać kształty wokół mnie. Nie były strasznymi postaciami, ale obecnościami znajomymi. To byli ludzie, których znałem, ale straciłem w ciągu życia. Każda twarz, która się pojawiała, przynosiła wspomnienia, śmiechy i łzy. Wśród nich był mój dziadek, który zawsze uczył mnie, jak ważna jest wiara. Jego spojrzenie było pełne miłości i zrozumienia, jakby mówił, że wszystko będzie dobrze. Na chwilę zatraciłem się w radości ponownego zobaczenia tych, którzy mnie kochali. Byli światłem w mojej ciemności, a ich energie zdawały się mnie prowadzić. Jednak w miarę jak cienie stawały się bardziej wyraźne, zdałem sobie sprawę, że była też inna strona. Niektóre postacie były owiane ciemnością, bez wyraźnych form i nie mogłem rozpoznać, kim były. Uczucie niepokoju zaczęło narastać we mnie. Co to było? Dlaczego niektóre dusze były uwięzione w tej ciemności? Nie wiedziałem, ile czasu minęło, ale czułem, że moja świadomość się rozszerza. Pomyślałem, że może jestem w limbo, gdzie dusze zbierają się przed dojściem do ostatecznego celu. Strumień emocji ogarnął mnie. Smutek, miłość, poczucie winy. Każda emocja była jak fala, uderzająca o skały, przynosząc wspomnienia i nauki. A wtedy zdałem sobie sprawę. Ta ciemność nie była tylko pustą przestrzenią. Była odzwierciedleniem mojego życia, moich wyborów i interakcji, które miałem przez lata. W pewnym momencie jasność mnie ogarnęła. Zobaczyłem wizję. Obraz zmaterializował się przede mną jak ekran w kinie. Widziałem fragmenty najważniejszych momentów swojego życia. Każdy uśmiech dzieci, które uczyłem, każde słowo pocieszenia, które dawałem moim parafianom, każda błędna decyzja, która doprowadziła mnie do zranienia kogoś. Doświadczałem swojego życia, nie jako serii wydarzeń, ale jako całości połączonej ze sobą. I z tym przyszło zrozumienie. Dla każdego aktu miłości istniała reakcja, która rozprzestrzeniała się dalej niż mogłem dostrzec. Intensywność wizji wzrosła. Powróciłem do momentu, w którym odmówiłem pomocy potrzebującemu sąsiadowi. Uczucie winy rosło jak echo. Co mogło być inaczej, gdybym działał inaczej? Ta refleksja była bolesna, ale konieczna.
Ciemność wokół mnie zaczęła się zmieniać, a wraz z nią pojawiły się kolory, kształty i światła. To było, jakby ciemność oczyszczała mnie, pozwalając mi zobaczyć i poczuć swoją przeszłość w nowy sposób. Wtedy te znajome postacie znów zaczęły się zbliżać. Niosły ze sobą promienny blask, a im bardziej się zbliżały, tym ciemność wokół mnie zdawała się rozpraszać. Mój dziadek stanął na czołe, a w tym momencie wyciągnął do mnie rękę. Spojrzałem mu w oczy i zobaczyłem nie tylko miłość, lecz także moc przebaczenia. Było to, jakby mówił, że niezależnie od moich błędów zawsze istniała szansa na odkupienie, powrót na ścieżkę światła. Zanim mogłem w pełni zrozumieć głębokość tej koncepcji, nowa wizja pojawiła się przede mną. Zostałem przyciągnięty do drzwi. To były wspaniałe drzwi, skąpane w świetle. Światło nie było oślepiające, lecz ciepłe i zapraszające. Czułem nieodpartą potrzebę, by przekroczyć ten portal. Gdy zbliżałem się do niego, zdałem sobie sprawę, że była tam energia pulsująca tym światłem, obietnica pokoju i szczęścia ponad nią. W tym momencie w moim sercu zaczęło pojawiać się pewne obaw. Co się stanie, jeśli przekroczę te drzwi? Czy zostawię wszystko za sobą? Moją rodzinę, moją pracę, życie, które zbudowałem. Były dylematy, których nigdy wcześniej nie rozważałem. Jednocześnie światło przywoływało mnie, a ja czułem, że jestem u progu czegoś wielkiego. Wewnętrzny głos szepnął: czas się uczyć, zrozumieć, co naprawdę się liczy. Wzruszyłem się, pomimo wahań, ale nieodparcie przyciągany. Światło wyglądało jak dom, miejsce bezpieczne, gdzie wszystkie pytania znalazłyby odpowiedzi. Gdy w końcu przekroczyłem drzwi, zostałem powitany przez światło tak promienne, że każdy atom mojego istnienia zdawał się wibrować. Uczucie miłości było przytłaczające, jakby każda cząstka mojego ciała była wypełniona nieopisanym szczęściem. Spojrzałem wokół i zobaczyłem ogromne pole światła, w którym postacie tańczyły i śmiały się. Byli pełni czystego szczęścia, a na ich twarzach było wrażenie czułości i pokoju. Zapach powietrza był świeży, a wokół unosiły się delikatne melodie. Zacząłem się poruszać, przyciągnięty przez ludzi, którzy tam byli, jakby niewidoczna siła prowadziła mnie. To było tak, jakbym wrócił do domu. Głosy były słodkie, a uczucie przynależności otaczało mnie. W końcu zrozumiałem. Tak powinny wyglądać miłość i połączenie. Wkrótce poczułem, że jest więcej do odkrycia.
Poprowadziła mnie postać świecąca, która wydawała się mieć głębokie zrozumienie wszystkiego, przez co przeszedłem. Nie było żadnych wątpliwości ani niepewności, tylko mądrość, która przekraczała czas i przestrzeń. Ta postać zaprowadziła mnie nad spokojne jezioro, którego powierzchnia odbijała światło otoczenia. Było to jak lustro duszy, a kiedy patrzyłem na wodę, widziałem nie tylko swoją twarz, ale całą historię swojego życia. Wizje ważnych momentów otaczały mnie, każdy z nich piękniejszy i bardziej bolesny od poprzedniego. Tutaj zrozumiałem coś głęboko transformującego. Nie istniało ani dobre, ani złe, tylko doświadczenia. Widziałem miłość, którą dawałem i miłość, którą otrzymywałem. Ale także widziałem momenty, gdy zawiodłem, gdy nie podjąłem działania. Te oczy, które pozostały suche, ponieważ nie wyciągnąłem ręki. Te serca, które czuły się samotne. Ból tych wspomnień nie był tylko ciężarem, ale był spleciony z pięknem miłości, które pojawia się z żalu i wzrostu. W wodzie było wołanie uzdrowienia. Gdy patrzyłem na te fragmenty swojego życia, emocje, które kiedyś wydawały się tak nie do zniesienia, zaczęły się rozpuszczać. To było tak, jakby jezioro wchłaniało wszystkie moje lęki i obawy, pozwalając mi wreszcie się ich pozbyć. Z każdym oddechem czułem, jak ciężar się rozprasza. Współczucie i przebaczenie były kluczem. Musiałem przebaczyć sobie tak samo jak innym. Wkrótce uczucie wolności ogarnęło mnie. Pojawiła się nieodparta chęć pomocy innym, aby również dostrzegli to. Cichy głos w moim wnętrzu zabił. Teraz, gdy rozumiesz, wykorzystaj tę wiedzę. Wróć i podziel się tym światłem. Pragnienie odpowiedzialności połączyło się z radością. Nie tylko odnalazłem nadzieję i odkupienie, ale teraz miałem misję do spełnienia. W jednej chwili scena wokół mnie zaczęła się zmieniać. Odbijające się jezioro zniknęło, a przed mną pojawiła się nowa wizja. Byłem teraz w ogromnej bibliotece, otoczony nieskończonymi regałami książek. Moje oczy zabłysły, ponieważ każda książka reprezentowała życie, historię, naukę. Przeciągnąłem palcami po grzbietach, czując energię każdego doświadczenia, które te strony zawierały. Czułem, że każde z nich było ze sobą powiązane, a moja historia była tylko jedną z wielu, mimo że unikalną w swej istocie. Zrozumienie tego było wyzwalające. Trzymając książkę, fala energii przepłynęła przez moje ciało. Było to tak, jakby wszechświat mówił mi: twoje historie są ważne. Nie lekceważ swojego wpływu.
Pragnienie powrotu na ziemię rosło we mnie. Wiedziałem, że mam coś ważnego do podzielenia się z moją kongregacją, z moją rodziną, a także z tymi, których nie znałem. Ale zanim zdążyłem pogrążyć się w tym myśleniu, światło w moim otoczeniu zaczęło wibrować intensywnie. Postacie, które mnie towarzyszyły, zaczęły się rozpraszać, lekko machając rękami, jakby na pożegnanie. Już nie miałem wątpliwości. Nadszedł czas, aby powrócić. Z da impulsem, który łączył strach z podekscytowaniem, poczułem, że jestem pociągany z powrotem. Światło początkowo otoczyło mnie, lecz wkrótce przekształciło się w tunel, a ja wszedłem w niego, unosząc się szybko przez przestrzeń. To była błyskawiczna podróż, a kolory zaczęły się mieszać. Dźwięki śmiechu, miłości i współczucia echały, gdy zbliżałem się do swojego ciała. Moment powrotu był jak trzask. W jednej chwili leżałem na szpitalnym łóżku, otoczony przez lekarzy i moją ukochaną rodzinę. Hałas monitorów medycznych zagłuszał wszystko. Głosy były pełne niepokoju, ale w głębi miały iskierkę nadziei. Przez to wszystko przechodziłem. Historia miłości i światła odmieniała mnie. Czułem, jak moje serce bije intensywnie, a z tym zrozumiałem zasadniczą prawdę. Każdy oddech jest cenny, każde interakcje to okazja. Życie, które przeżyłem, było pełne miłości, bólu, żalu i odkupienia. A teraz miałem nowy cel. Nadszedł czas, aby podzielić się swoją podróżą, pokazać innym, że miłość i światło zawsze są obecne, nawet w najciemniejszych chwilach. I tak moje doświadczenie bliskiej śmierci nie tylko przywróciło mnie do życia, ale także dało mi nową perspektywę. Teraz rozumiałem, że moja misja polega na pomaganiu tym, którzy czują się zagubieni, aby odkryli światło, które istnieje w każdym z nas. Niebo i ciemność współistnieją, ale to od nas zależy, jak żyjemy i uczymy się z każdego doświadczenia. Dziękujemy za obejrzenie do końca. Nie zapomnij zostawić swojego lubianego i zasubskrybować kanał. Jeśli chcesz nadal znać inne historie, takie jak ta, kliknij ten film, który pojawia się teraz na ekranie.